Siemaneczko, z tej strony Alan, witam was w kolejnym odcinku, czyli Alan Roblox Minecraft dziewięćdziesiąt sześć. Powiem wam szczerze, że będę poinformował wam odcinek, że dzisiaj będzie pokój challenge. Na czym to polega, że wam muszę pokazać, pokazywać różne rzeczy, to co mam w pokoju, a jak nie mam innej rzeczy, której po prostu nie ma w pokoju, to po prostu przegram ten challenge. Będę musiał wam pokazywać i to w szybkim tempie. Jak to szybko zrobię? Za szyb szybko, aż tak, to go... nie, żadnej godziny, nie, tylko muszę szybko wam pokazać, a później muszę to zdobyć. Coś takiego będzie, będę musiał na to naprawdę dużo pomyśleć. Ale to nie wiem, czy to będzie, a, albo nie wiem, czy to dzisiaj, czy może w feriach. W feriach może będzie najlepiej, bo to już będą święta. O, w pokój challenge będzie w feriach. W feriach, więc wiecie, wpadajcie. Więc taki mały vlog, powiadomienie o, że będzie odcinek Pokój Challenge, więc do zobaczenia i cześć, widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem na szarze, żebyście byli na bieżąco, kolejne odcinki będą. A właśnie, mam sto dziewięćdziesiąt wyświetleń i trzy lajki. Ten filmik podróbka Minecraft, co nie? Tam już mam sto dziewięćdziesiąt wyświetleń, dziękuję wam bardzo, szczęśliwie, pozdrawiam was, pozdrawiam wasze kanały, wasze kanały się będą musiały rozwijać, jeszcze bardziej się niech rozwijają i po prostu żeby wasze kanały były wyższe. A też możecie się cieszyć z małych rzeczy. Wiecie, tu nie chodzi o fame, tu chodzi być, tu trzeba być bardzo dobrym człowiekiem na YouTubie też, więc wiecie, do zobaczenia, cześć.